Mamy Pumę ST 200-konną. Możemy zobaczyć, co ona nam tutaj na torze pokaże. Fajnie wchodzi w zakręty, trzyma się bardzo dobrze drogi. Mocniejszy zakręt trochę. I nawika. Ale fajne auto. I mamy prosto. Frajda jest z jazdy. Momentalnie się to auto rozpędza. A tam gdzieś tam za mną się czai Focusem. Dwa zakręty, będziemy mieli prostą. No to lecimy prostą. O kurde, łyknął mnie.